W poprzednim nauczaniu pastora Alpha Lukau,
But when I lay hands on the sick,
ale kiedy kładę ręce na chorych, zostają uzdrowieni, ponieważ większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie.
because he who works in me
Działa we mnie coś większego niż ludzkie wynalazki, większego niż ich odkrycia, niż najnowsza technologia dostępna dla ludzi.
inventions of discoveries of men, available to men.
Jestem naczyniem, nośnikiem. Coś zostało we mnie złożone.
That will not just go
Coś, czego nie można pokonać.
You know the reason why some of you
Powodem, dla którego niektórzy z was nadal tu są, pomimo tego, że wasze życie było trudne,
life has dealt but you are still hanging on.
że dostaliście w kość, jednak nadal tu trwacie.
It's telling you you're going nowhere. You, you're going
Pomimo tego, że wszystko się prawie zawaliło, przetrwaliście, dlatego, że coś w środku mówi wam, że nigdzie się nie wybieracie.
devil.
Diable, nie możesz mnie uśmiercić.
I will move forward.
Możesz próbować, ale nadal będę kroczył naprzód.
Always.
Zawsze do przodu,
Never.
nigdy do tyłu.
Now,
Jesus.
a business card itself does not do you justice.
Twoja wizytówka nie oddaje tego, kim jesteś, bo jesteś kimś o wiele większym, niż pokazuje to wizytówka.
Will you
Potrzeba objawienia, by wiedzieć, kim jesteś, by wiedzieć, kim jesteś i do kogo należysz, z czego jesteś zrobiony.
whose you are, your
Jest w tobie coś takiego, czego ani twoje upadki, ani błędy nie mogą zatrzymać, bo złożył to w tobie Bóg. O kim mówię?
The reason why you should keep no matter what
Powodem, dla którego powinniście mieć wiarę, nieważne co się wydarzy, jest fakt, że Bóg złożył wewnątrz was, wewnątrz tego glinianego naczynia,
in you, earthly something glorious.
coś chwalebnego.
Oh, I receive it and I believe it.
Can I tell you why you not die?
Czy mogę wam powiedzieć, dlaczego nie umrzecie?
What is in
My Jesus.
Bo to, co znajduje się w waszym wnętrzu, walczy o to, by wasze powołanie się wykonało.
You why you will survive
Czy mogę wam powiedzieć, dlaczego przeżyjecie okrucieństwo ataków złych duchów przeciwko wam?
against you is because God has a place to
Bo Bóg umieścił w was coś, co jest zbyt silne,
that is too strong for every wizard, every witch.
by czarownice i czarownicy mogli to zniszczyć. Gdyby tak było, już by im się to udało.
Of terror.
Is over.
Diable, twoja tyrania się skończyła.
But we have in this, we have this treasure.
My God.
Where is the
Nosimy w sobie skarb.
Mm.
Gdzie jest ten skarb?
In a jar of clay. Clay is
W glinianym naczyniu.
Yes.
Naczynie gliniane jest delikatne.
clay is not silver. Clay is not gold.
To nie srebro czy złoto.
You are not defined by the things.
Nie da się was zdefiniować poprzez te rzeczy, które ściągają was w dół.
That's right.
Accept to be defined by the mistakes that you have made.
Nie powinniście się definiować poprzez błędy, jakie popełniliście.
By the circumstances of your
Nie definiujcie się poprzez okoliczności, w jakich się znajdujecie,
Your final bus stop. God is taking you somewhere.
I
bo to nie jest dla was koniec.
There is a tomorrow, and
Bóg chce was gdzieś doprowadzić.
your today.
Nadejdzie jutro i wasze jutro jest lepsze niż dzień dzisiejszy. Staniecie się wszystkim tym, co zadeklarował Bóg.
He has done it.
Powodem, dla którego ktoś, kogo może dyskwalifikowaliście ze względu na upadki, wezwie Boga, a ten mu odpowie, jest to, że ponad słabościami widocznymi w jego zachowaniu, taki człowiek usiłuje odnieść zwycięstwo w swoich osobistych bitwach, nadal dochodząc do doskonałości. Prawdą jest, że nasze życie na ziemi nie jest życiem pełnym doskonałości, ale życiem, w którym dążymy do doskonałości. Wszyscy dążymy do doskonałości, a po drodze doświadczymy upadków. Jeśli zaczniesz wskazywać palcem swojego brata, reszta twojej dłoni wskazuje w twoim kierunku. Sam nie jesteś doskonały, dobrze to wiesz. Mimo to Bóg patrzy ponad to, co cię ogranicza i nadal się tobą posługuje, bo jest dobrym Bogiem.
Mm.
Good God.
Yes.
Hear me.
Posłuchajcie.
I speak me so you may understand you.
Mówię o sobie, abyście mogli zrozumieć siebie.
I carry something that is heavy, that is bigger
Noszę w sobie coś, co ma swój ciężar. Jest większe
than what you look. You carry something that is heavy,
niż to, jak wyglądam. Wy także nosicie w sobie coś, co ma swój
I believe and I
that is
ciężar,
receive.
bigger.
co jest wielkie.
Do you know that some transit levels as you go through a valley may take a month,
Czy wiecie, że przejście przez dolinę może zająć miesiąc,
may take six months?
sześć miesięcy?
And there are people who have been through that transit from one point to another for five years.
I są ludzie, którym przejście z jednego miejsca do drugiego zajęło pięć lat.
No matter how long it has been, in that specific area of your struggle, just know it's impossible for you to die.
Nieważne, jak długo to trwa. Jeśli chodzi o konkretną walkę, jakiej doświadczasz, wiedz, że to niemożliwe, abyś umarł.
You will testify.
Jeszcze zaświadczysz o tej sytuacji.
Somebody say, I will testify.
Testify.
There is value in you.
Masz w sobie wartość.
Thank you, Jesus.
The anointing of God is in me.
Namaszczenie Boga znajduje się we mnie.
He has anointed me.
Namaścił mnie.
Zayarabaho. I am an anointed man.
Jestem namaszczonym człowiekiem.
I receive it.
I say I speak me so you may understand you.
Powiedziałem, że mówię o sobie, abyście mogli zrozumieć siebie.
When I say me, it means you also.
Kiedy mówię o sobie, odnosi się to również do
I receive it.
I am gifted.
was. Zostałem obdarowany.
I am gifted.
The gift speaks of the abilities that God has given me that are not common.
Obdarowanie mówi o możliwościach, jakie dał mi Pan, niepospolitych umiejętnościach.
I receive.
There is a treasure in me.
Wewnątrz mnie znajduje się skarb.
I am starting this new season knowing that something in me claims the promises of God.
Zaczynam ten sezon wiedząc, że coś we mnie żąda wypełnienia się Bożych obietnic.
Something in me
Coś we mnie popycha mnie do miejsca, w którym to się zamanifestuje.
will push me to the place of manifestation. I shall do exploits.
Dokonam wielkich dzieł,
I shall do it big
I receive it.
bo uwierzyłem.
because I've come to believe. Oh,
Niech ktoś uniesie dłonie.
somebody throw your hands in the air.
Jeśli możesz, zacznij modlić się i dziękować Bogu za to, co w tobie umieścił, i poproś, by pomógł ci zmienić sposób, w jaki się postrzegasz.
If you can, begin to pray. Thank God for what He has placed in you. And ask God to help you change the way you see yourself.
Nie jesteś kimś pospolitym, nie jesteś na szarym końcu społeczeństwa.
You are not an abandoned fellow. You are not the last in society. You are God's greatest idea.
Jesteś największym pomysłem Boga.
Oh,
Jesus.
Pray the Holy Ghost, everybody.
Wszyscy módlcie się w Duchu Świętym, mówcie do Boga.
Speak to God.
Robosete rebasaya. Reya haya babosete. Rekababu siende. Rubosete rebasate. Jesus rebasoto.
Heavenly Father,
Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa Chrystusa
in the name of Jesus Christ, we trust your word.
ufamy Twojemu Słowu.
We trust your word.
Yes, Lord.
Please be seated if you can.
Usiądźcie, jeśli możecie.
Remain in the anointing of God.
Pozostańcie w Bożym namaszczeniu, w Jego duchu.
Remain in the Spirit of God. May I please share with you,
Chciałbym się z Wami podzielić
in alignment with what God is saying now,
prostą poradą,
this simple advice.
łącząc się w tym, czego dokonuje teraz Bóg.
You are more than what anybody out there may ever conclude.
Jesteś kimś więcej niż ktokolwiek może to stwierdzić, jeśli on czy ona opierają swoje zdanie, patrząc jedynie na Twoją obecną sytuację, która nie trwa wiecznie.
If he or she bases his conclusion simply by looking at your current, for your current is never permanent.
Jesus.
The worst way of living your life
Najgorszym sposobem życia to opieranie go na podstawie tego, co pomyślą lub powiedzą ludzie.
is trying to live your life based on what people will think or say. When you consider the views of people
Branie pod uwagę ludzkiej opinii na temat tego,
on what you are, who you are, what you do, it should always be secondary or third.
kim jesteś, co robisz, zawsze powinno się znajdować na drugim lub trzecim miejscu.
The purpose of your existence is never to satisfy those out there.
Celem Twojej egzystencji nigdy nie było usatysfakcjonowanie ludzi, bo nieważne, jak bardzo się postarasz, nigdy nie uda się Wam usatysfakcjonować wszystkich.
For no matter how hard you try, you will never satisfy everybody.
Mm.
Jezus Chrystus, nasz Pan, nie spełnił oczekiwań wszystkich osób, nawet tych, którzy znajdowali się w Izraelu.
Jesus Christ our Lord did not meet the expectations of everybody, not even in Israel. They put him on the cross.
Umieścili go na krzyżu.
Living,
Życie oparte na tym, co ktoś mówi,
banking for everyone who says a thing will destroy your destiny.
zniszczy Twoje powołanie.
Live,
Żyjcie i kształtujcie wasze życie w oparciu o objawienie Jego Słowa.
mold your life in accordance to the revelation of his word. That's it.
I believe in God.
Wierzę w Boga.
I believe in the power of God.
Wierzę w Bożą moc.
Yes.
Byłem wierny
I have been consistent in my walk with God.
w kroczeniu z Bogiem.
I stand in truth, and there is no greater in that truth than what is revealed to God,
Stoję w prawdzie i nie ma nic większego niż to, co zostaje nam objawione przez Boga.
Mm.
to us by God. It does not matter, therefore, who out there believes or not.
Dlatego nie ma znaczenia, kto w to wierzy lub nie wierzy.
Mm-hmm.
Nie modlę się o to, by przekonać jakiegoś człowieka, przekonać o tym, że znajduje się w Panu.
I don't pray for people to convince their God whether I am in God or not. My works are not for men.
To, co robię,
Right.
They are for Jehovah my God.
nie robię dla ludzi, ale dla mojego Boga.
Hallelujah.
Ja.
If one goes because he or she does not really believe in what I believe, it's okay.
Jeśli ktoś odchodzi, bo nie wierzy w to, w co ja wierzę, nic nie szkodzi. Na świecie znajduje się osiem miliardów ludzi, z pewnością znajdzie się ktoś inny.
There are eight billion people on earth. Surely there is another one. No one is indispensable.
Nikt nie jest nie do zastąpienia.
Right.
Life does not revolve around anyone.
Życie nie kręci się wokół danej
Amen.
It is around Jehovah.
osoby, ale wokół Boga.
Yes.
Precious in the Lord.
Umiłowani w Panu,
Because what is the investment of God in you is within you.
ponieważ to, co złożył w was Bóg, znajduje się w waszym wnętrzu,
Oftentimes, men who look on the outside may misjudge you.
ludzie spoglądając jedynie na zewnętrze mogą was źle ocenić.
You're starting a new season.
Dlatego rozpoczynając ten nowy sezon, rozpocznijcie go z tą świadomością.
Start it with that mind. If you compromise everything for everybody, they will still drop you.
Natomiast jeśli pójdziecie we wszystkim na kompromis ze względu na innych, i tak was porzucą.
If I change my belief system, I will still not satisfy everybody.
Jeśli zmienię to, w co wierzę, nadal nie wszyscy byliby usatysfakcjonowani.
If I decide I will not preach anymore, I leave church, I will still not please anyone.
Jeśli zdecyduję, że nie będę już głosił i odchodzę z kościoła, nadal nie wszystkim będzie się to podobało. Ktoś kiedyś powiedział, mówię do tych, którzy mają własną działalność i tych, którzy walczą w życiu, jeśli znajdujecie się na dole, ludzie was ignorują.
Someone once said, for those of you in business, for those of you striving for life, he said, if you are low, people undermine you. If you are someone in the middle,
Jeśli znajdujecie się gdzieś po środku, jesteście mało znaczący.
they call you insignificant. They ignore you. If you go to the top, they hate you.
Jeśli znajdujecie się na górze, nienawidzą was, nieważne co robicie.
No matter what you do. Now, dress the best.
Dlatego ubieraj się w to, co najlepsze i nie
Never mind them.
Right. I
przejmuj się nimi.
Your meal, never
receive it.
Jedz, co chcesz i nie przejmuj
mind them.
I receive it.
się nimi.
Go with your family.
Podróżuj z rodziną i nie przejmuj się nimi, ale bierz pod uwagę Boga, ołtarz i Słowo Boże.
Never mind them. Mind God. Mind the altar. Mind the word of God.
Amen.
Now this is to help you and shield you from the outside influence.
To wam pomoże i ochroni was przed zewnętrznym wpływem.
But what about the inside conflict?
Ale co z konfliktem w naszym wnętrzu? Dlaczego przechodzimy przez wewnętrzny konflikt?
Why is it that we go through inside conflict? Sometimes your perception of yourself can cause you greater trouble than the enemy speaking outside.
Czasami nasza ocena samych siebie może powodować więcej problemów niż zewnętrzny wróg.
If everybody thinks that you are all whatever they say, at least yourself.
Za kogo się uważasz?
Who do you think you are?
Right.
Who do you think you are?
Za kogo się uważasz?
What do you say of yourself?
Co mówisz sam o sobie?
They don't believe in you, but do you believe in yourself?
Nie wierzą w ciebie, ale czy ty sam w siebie wierzysz?
How do you think of yourself?
Co o sobie myślisz?
This is critical.
To jest kluczowe. Często podminowujemy się
Oftentimes, we have lowered our insight to what men have deemed acceptable.
nawet w tym, co ludzie ocenili jako akceptowalne.
Paul said, I can do all things through Christ who strengthens me.
Paweł mówi, wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia.
It is too loud for us now to say.
Jest to dla niektórych zbyt śmiałe.
Because you see, you gotta be arrogant to dare say such a thing.
Ludzie uważają, że musisz być arogancki, by powiedzieć coś takiego.
No, it is not arrogance.
Ale nie, to nie jest arogancja.
The confidence that the Word of God gives us must lead us to a certain place.
Ufność, jaką pokładamy w Bożym Słowie, musi doprowadzić nas do czegoś.
Amen.
The psalmist say, I will not die.
Psalmista mówi, nie umrę, ale będę żył i głosił dobroć Boga.
I will live and declare the goodness of God.
Amen.
What is your confession?
Co ogłaszasz nad sobą?
When we are taught to go to God and say, oh Lord, forgive our sins, the sins we know of and we do not know, accept us in your mercy, we sinners.
Kiedy przychodzimy do Boga mówiąc, Panie, przebacz nam nasze grzechy, te, o których wiemy i te, o których nie wiemy, przyjmij nas w swoim miłosierdziu, bo jesteśmy grzesznikami.
I'm not a sinner. I'm a saint.
Jesus.
I don't need to die to become a saint.
Ja nim nie jestem, jestem świętym Pana, nie
That's right.
I'm a saint while I live, in accordance with the scriptures.
potrzebuję umierać, żeby nim być. Jestem świętym za życia i jest to zgodne z Pismem.
But you see, we have been molded to be so small that even God, who has vested so much in us, finds it difficult to get us exposed what we have.
Widzicie, zostaliśmy urobieni, by być tak małymi, że nawet Bóg, który tyle w nas zainwestował, ma trudności, by dobyć z nas to, co nosimy.
Accept that you are God's greatest investment.
Zaakceptujcie to, że jesteście największą inwestycją Boga,
I receive it.
You are God's greatest idea.
Jego najlepszym pomysłem.
I receive it.
A man who does not believe in himself because of his education, because of this, because of that, will never do anything significant.
Mężczyzna, który nie wierzy w siebie ze względu na swoją edukację czy inne rzeczy, nigdy nie dokona czegoś znaczącego. Każdy, kto dokonał czegoś znaczącego, musiał najpierw uwierzyć, że to możliwe.
Everyone who had to do something significant had to believe it can be done. I may not know how, but I know it can be done.
Może nie wiem jak, ale wiem, że to możliwe.
Amen.
Ta wewnętrzna odwaga bierze się z tego, że wiecie, kim jesteście, do kogo należycie, z czego jesteście zrobieni.
Courage inside comes because you know who you are, whose you are, what you are made of. The anointing in a person can only be activated as he believes in the anointing.
Namaszczenie na danej osobie może zostać aktywowane, jeśli ta osoba w nie wierzy.
Pokorą nie jest to, że posiadając sto dolarów w kieszeni, na pytanie ile masz, myśląc, że to zbyt wiele, mówisz, że masz jedynie dziesięć.
It is no humility that you have a hundred dollars not in your pocket and they ask you how much you have. You think it's too much. And you say, no, I don't know, I, I may have ten. You're a liar.
Jesteś wtedy kłamcą.
Shooting yourself down does not make you better before God.
Podminowywanie się nie sprawia, że wyglądasz lepiej przed Bogiem.
Right. If it was so, he would have not said, God, I am the Lord and beside me there is no other.
Jeśli by tak było, nie powiedziałby, jestem
It will look too big.
Bogiem, a poza mną nie ma innego.
Stop shooting yourself down.
To wydawałoby się zbyt wielkie. Przestańcie się podminowywać.
Uh, I'm just nobody.
Jak w tej piosence. Jestem nikim, jedynie usiłuję wszystkim powiedzieć o kimś,
Try to tell everybody about somebody
Mm.
kto potrafi każdego zbawić.
who can save anybody. And well, the song is good if you understand its meaning.
Ta piosenka nie jest zła, jeśli rozumiecie jej znaczenie, bo mówi o tym, że sam z siebie jestem nikim
Because the song says, by me, by myself, I may be nothing. And I'm doing what I can do.
i robię tylko to, co potrafię, ale nie śpiewajcie piosenki, która mówi jestem najmniejszy z wszystkich, bo podminowujesz się i nazywasz to pokorą, a to fałszywa pokora.
But don't sing the song saying, I'm just the least of everybody. I'm a, uh, you shoot yourself down and you call it humility. It is a false humility. Who are you?
Kim jesteś? Jestem błogosławiony.
I'm blessed. I'm chosen.
Zostałem wybrany.
Amen.
I'm hooked. I know who I am and whose I am.
Wiem, kim jestem i do kogo należę.
I'm a child of the King.
Jestem dzieckiem króla.
Call me a prince. It suits me good.
Nazywajcie mnie księciem, bo to do mnie pasuje.
Now, society can only change when you have that gut.
Możesz dokonać zmiany w społeczeństwie tylko, jeśli posiadasz takie nastawienie.
Every time I stand to pray for the sick and you're all watching,
Za każdym razem, kiedy modlę się za chorych i wszyscy na to patrzycie, idę tam, ponieważ mam wiarę.
I go there because I believe.
Za każdym razem.
Every time. There is naturally
Naturalnie
no guarantee.
nie ma żadnej gwarancji.
I've never met the people.
Nie widziałem ich wcześniej, widzę ich po raz pierwszy, nawet jeśli ich spotkałem wcześniej.
I meet them for the first time, even if I met them before. Whatever the case may be.
Za każdym razem, kiedy tam stoję i mówię w imieniu Jezusa, muszę wierzyć, że posiadam tego Jezusa.
Every time I stand there and say, in the name of Jesus, I gotta believe that I have that Jesus.
Amen.
Gold and silver I do not have.
Złota i srebra nie mam, ale to, co mam.
But such as I have, what is it that you have?
Więc co masz takiego?
Do you know what you have?
Czy wiesz, co posiadasz?
If you do not know what you have for the start, you can't do this.
Jeśli tego nie wiesz, nie możesz tego dokonywać.
twenty twenty-four is your year.
dwa tysiące dwudziesty czwarty to twój rok,
I receive it.
But you got to pull yourself and get it.
ale musisz wziąć się w garść i go zdobyć. To wymaga odwagi.
It takes courage. It takes you. You gotta know it.
Musisz być tego świadomy.
I have educated my system
Przysposobiłem mój system, by czuł się komfortowo jedynie wobec tego, co wielkie, znaczące.
to be only fine with what is big, meaningful. Whatever is just like that bores me.
Cokolwiek jest jedynie zwykłe, nudzi mnie.
I suffocate.
Duszę się.
When you bring me to a level where you're telling me things that I'm thinking, God,
Kiedy sprowadzacie mnie do tego poziomu, opowiadając mi rzeczy, myślę sobie, Boże, ze wszystkich osób przyprowadziłeś mnie tu, bym tego wysłuchiwał.
of all people, you bring me to hear this. Some people major on minus.
Niektórzy kończą studia z małostek,
It's because their revelation on themselves has kept them there.
dlatego że objawienie ich samych utrzymuje ich na tym poziomie.
You shall lay hands on the sick.
Będziecie kłaść ręce na chorych
They shall recover.
i zostaną uzdrowieni.
Me?
Amen.
Ja?
Me? I didn't go to Bible school.
Ale nie chodziłem do szkoły biblijnej.
You are a vessel of clay.
Jesteś glinianym naczyniem.
It's not about the
Amen.
Nie chodzi o to, co zewnętrzne, ale o to, co zainwestował w tobie Jahwe.
outside. It's about what Jehovah has vested in you.
Mm.
That business will not come by itself.
Ta firma sama się nie rozkręci, studia się same nie skończą, ta książka nie napisze się sama, piosenka się sama nie zaśpiewa.
That degree will not come by itself. That book will not write itself. That song will not sing itself.
Musicie zrobić, co do was należy.
You have to do what you need to do. The reason why I'm speaking in this way is because I am committed to pray as Moses on the mountaintop.
Powodem, dla którego mówię w ten sposób, jest to, że podjąłem decyzję, by modlić się za was, tak jak Mojżesz na górze.
But unless Joshua understands that he has to wave the sword, my prayers will remain on the mountaintop.
Ale jeśli Jozue nie rozumie, że musi wymachiwać mieczem, moje modlitwy pozostaną na górze.
Oh my goodness.
Masz trzydzieści lat.
thirty years old. You've been working for five years.
Pracowałeś przez pięć.
You trusting God for marriage, and you are seeing God's creatures anointed in front of you.
Ufasz, że Bóg da ci małżeństwo i oglądasz Boże stworzenia, które zostały namaszczone, mówiąc: Panie, boję się.
You're saying, Lord, Lord, I'm afraid. I'm not praying right there.
W tym przypadku nie modlę się, gromię cię.
I'm rebuking you. Caleb was sixty years old, but he still said to Joshua, give me that mountain.
Kaleb miał sześćdziesiąt lat. Przywołuję cię do porządku, ale nadal powiedział Jozuemu: daj mi tę górę.
Are you hearing me?
Słyszycie, co mówię?
God is cleansing you, is cleansing me, leading us to a place where you conquer, where you win.
Bóg oczyszcza mnie i was, prowadząc was do miejsca, gdzie osiągniecie cel, gdzie zwyciężycie.
You are God's best. You have it all.
Jesteście tym, co Bóg ma najlepszego.
Please go big.
Macie w sobie to, czego potrzeba.
Make it big.
Proszę, zróbcie to na wielką skalę.
Make it count.
Niech to odniesie wpływ.
You can do this. I said you
I
Potraficie tego
can
receive it.
dokonać.
do this.
Powiedziałem, potraficie tego dokonać.
And you will do this.
I uda się wam.
I receive it.
Lift your hand and pray the Holy Ghost.
Podnieście dłoń i módlcie się w Duchu Świętym.
Mm.
Lift your hand and say, Lord, I will do it.
Podnieście dłoń i powiedzcie: Panie, dokonam tego.
Lord, I believe in what you have in me.
Wierzę w to, co we mnie złożyłeś.
Lord, I believe in my calling. I will make it.
Panie, wierzę w moje powołanie.
My family will stand. My marriage will stand.
Moja rodzina się ostoi, moje małżeństwo się ostoi, moje dzieci dorosną, rozwinę się jako syn, jako córka, rozwinę moją firmę i służbę.
My children will grow. I will grow as a son. I will grow as a daughter. I'll grow in business. I'll grow in ministry. Lord!
There is a treasure on the
Panie.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video. Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on a public channel on A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Dołącz do nas na kanale A M I T V lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.